Pod tytułem Wojna Chocimska zazwyczaj rozumie się wielki poemat Wacława Potockiego, który w istocie tytuł ma znacznie dłuższy. Tak samo jak i tekst Wojny Chocimskiej i Potockiego jest o wiele, wiele, wiele dłuższy niż piosenka, którą można na ten temat napisać. Ale chyba trzeba było napisać taką piosenkę. Wojna Chocimska bowiem to arcydzieło niewątpliwe, ale trzeba by wiele nocy spędzić na jego przeczytaniu. To wielka, genialna opowieść o tym, jak polska szlachta, w zasadzie bez udziału króla, z nędznym udziałem Królewicza, z pomocą Kozaków, obroniła Rzeczpospolitą przed najazdem tureckim. Opowieść iście genialna, można się w niej zatopić, utopić i można ją cały czas przeżuwać jak niesamowicie smakowitą potrawę. Niestety trwałoby to bardzo długo, dlatego postanowiłem na użytek i z dedykacją dla moich przyjaciół, amatorów staropolszczyzny, napisać piosenkę, w której umieścimy się sami, tak jak Potocki umieścił swoich panów braci w tej wielkiej epopei i opowiedzieć tak, jak być może Potocki by opowiedział, gdyby musiał to zrobić zaledwie w ośmiu zwrotkach. Wojtkowi Pelcowi i Rafałowi Budzińskiemu, Towarzyszom Sarmackim. Niepojęty Boże, wielki a wszechmocny, który dział nam dałeś w krainie północnej. Grzechów nie poczytaj, z racz wybawić, w których naród katolicki wielbi się plugawić. Mnie zaś pióro wyostrz, abym wydał rymem, jak się polak w polu.

Gdy w cecorskim lesie, za dopustem Bożem, Osman Żółkiewskiemu urżnął głowę nożem, Świntuch w Polskę lezie, niby do stodoły, A tu armia się rozpełzła, budżet prawie goły. Wici rozesyłano od króla Zygmunta, Lecz nie było cenoty, 아니, 나 ćwierć funta Zamiast na koń siadać, przykład dać prawdziwie, Siaki taki moczy, grzanki w grzanym piwie. Król we elbowie skryty, wielkie bąki puszcza, A nad Dniestrem wali Turków tłustych, tłusta tłuszcza, Przeciw którym stanął z pogodnym obliczem Pan Sobieski Jakub z Panem Chodkiewiczem. Był królewicz, ale udział miał nieznaczny Był także, a jakże, Pieter Sahajdaczny Lipski, Budziński, Pelc oraz Dyndalski A upewniam, że był także niejeden Kowalski Obóz pali. Pod tureckiem nosem, a Chotkiewicz zabrał głos i rzekł tem głosem, nie bójcie się tyle, moje lube druchy, turcy to mandryle. Finie lub świntuchy. masa to bezduszna, łuputłum tłum złakniony, a nad nami Bóg za nami, domy oraz żony bimy aby każdy ujrzał swe zaścianki, a na starość maczał w grzanym piwie grzanki. Rzek w wtem osman następuje, Niby piesek szczeka, niby lama pluje. Za nim chciwe pułki karów i drągali, Z obu stron padają trupy, dym pod niebo wali. W dymu kłębach zawisł z losem republiki Lipski Pec Budziński. I kowalskich szliki. Nie opowie wiersz mój szczupły i wychudły, Jak Budziński z Pelcem rwali z Turków kudły, Jak Kowalski z Lipskim oba dwa rębacze Osmanowi wyrąbali z paszczy dwa siekacze, Jak Hotkiewicz umarł był na dysenterię I zawarto pokój Korzystny niezmiernie. Rozeszły się armie, Osman kwitnąc skwierczy, iż poszatkowano jego lud bluźnierczy. Król w skryty kwaśno sobie stęka, iż pobiła Turków tylko prostej szlachty ręka, a w kocimskiem polu kośćmi swemi świecą, Lipski pelc Budziński i Kowalskich nieco.